Nic nie muszę mówić. Piesek mówi za mnie. Mały szczeniaczek szczeka sobie. No, on tam sobie szczeka. A my sobie tu nagrywamy film o jednym piesku, który ma wszystkie cechy idealne. Dwa jąderka w woreczku. Nie w kanale, nie w jamie brzusznej, tylko w woreczku mosznowym, czyli już ma woreczek uformowany, ukształtowany. Dwa równe jąderka, dojrzałe, wielkości małych jajeczek przepiórczych. Piesek, który ma idealny zgryz nożycowy, ma komplet zębów, 6x6 siekaczy, nie ma już kłów mlecznych, czyli niepotrzebny już będzie zabieg usuwania kłów mlecznych, co bardzo często jest u Yorkshire Terrierów, ponieważ zęby mleczne, szczególnie kły, mają bardzo długie korzenie, mocne, długie korzenie i nie chcą same wypaść. I wtedy trzeba z pieskiem umówić się do lekarza weterynarii na datę, godzinę. Zabieg taki pod narkozą to kosztuje co najmniej 180 zł. Jeżeli ktoś ma taniej, to brawo, to się tylko cieszyć, że ma lekarza, który mniej policzy za ten zabieg, ale normalnie to jest 180, 200. Jeszcze zależy ile zębów i zależy też, czy przy okazji usuwanie kamienia nazębnego, takiego wodny kamień. Osadza się u Yorków na ząbkach i trzeba walczyć. To, że ma takie łapki, to dlatego, że łapki są na pierwszym planie. Jakby się położył grzbietem, a łapki do tyłu, to by były łapki króciutkie. On nie ma długich łapek, to tylko jest takie złudzenie, proporcja, zależy gdzie kamera.
O, pokaż jajeczka. No, masz dwa jajeczka. To jest bardzo ważne, bo u piesków rasowych często jest jedno jajeczko, czyli jąderko, albo nawet nie ma żadnego. Czyli wnętrostwo jednostronne lub obustronne. Dziękuję, tyle na razie. Tyle na razie miałam do powiedzenia o piesku, takim małym, takim fajowym piesku, tak. Ten piesek wariuje, on chce tu... O, teraz mnie liże po rękach. To jest taka małpa. Taka małpa z niego jest. No ładnie się prezentujesz, koleżko. Zaprezentowałeś się w całej okazałości jajecznej. Makaronik dwujajeczny. Kiedyś były takie opakowania. Makaron dwujajeczny, czterojajeczny, jednojajeczny. Tak. Było kiedyś na makaronie, ile jaj jest w makaronie. To była najważniejsza informacja o makaronie. A teraz znowu, czy to jest mąka durum, czy z pszenicy durum? Czyli twardy makaron. Uwielbiam twardy makaron. I chyba już wszyscy wiemy, że makaron twardy, jak jest ugotowany na twardo, on nie tuczy. A makaron rozgotowany, taka ciapa, taki makaron tuczy. Niby nic, a jednak jest duża różnica potem w trawieniu tego makaronu. I postać twarda nie tuczy, postać miękka, rozgotowana tuczy, ale jest niesmaczny rozgotowany twardy. Ja lubię gryźć makaron. Makaron dobrego gatunku, włoskie są, w sieci Makro na przykład. No i piesek teraz się pokazał tu. O, co on teraz tu chce pokazać? Uciekł mi tutaj z kadru, ale już zaraz wejdzie z powrotem. To jest łobuz. Piesek, czyli tak, jąderka ekstra. Zęby pod względem zgryzu i ilości i ustawienia rozstawu i tak dalej, idealne ząbki. Linia grzbietu równiutki. Jak podniesie główkę, będzie biegał na podwórku, na ulicy, na chodniku, to normalnie głowa w górę, ma długą szyję. Grzbiet prościutki. Idealna linia grzbietu.
Głęboka dosyć klatka piersiowa, chociaż on jest na razie jeszcze młody, to jest młodzieniec. To się mówi, że to jest młodzieniec. Urodzony w październiku 2018 roku. Tak, w październiku skończy rok, jak będzie październik. A na razie jest dzisiaj co? Dzisiaj jest 22 dzień czerwca 2019 roku. Ten piesek ma takie kolory, jak widać. <laughs> On po prostu się tu nie znajduje. On by chciał teraz biegać na podwórku, a nie tutaj gdzieś pani go wzięła do filmowania. On nie jest za bardzo chętny. To nie jest taki gwiazdor typu Belmondo albo Marlon Brando albo Gregory Peck albo Tom Cruise albo no, jaki aktor? Z polskich aktorów mam wymieniać? Jan Nowicki, Jerzy Zelnik, proszę Państwa, ale ten Janusz Gajos, proszę bardzo, Zbigniew Zapasiewicz, bardzo dobry aktor, Andrzej Łapicki, bardzo dobry aktor, ale uwielbiam też aktorów Bińczycki, Bogumił, czy Bogusław? Bogumił, Bogusław? Nie wiem, Bińczycki. Uwielbiam też Kamasa, chyba Jerzy Kamas. No to z jakich ról ci są aktorzy? Z jakich doskonałych ról? Można na okrągło oglądać te filmy, prawda? Pawlikowski, nie pamiętam imienia. Świetne role. I Fijewski, chyba Piotr Fijewski, cudowne role. No to są aktorzy z charyzmą. Dużo by wymieniać, ale ja się nie przygotowałam do takiej wyliczanki. Młodzież to nie zna tych aktorów, bo nie ogląda Lalki Bolesława Prusa, nie ogląda, prawda? Ani Noce i dni.
Noce i dnie. <clears throat> Nad Niemnem. Rodzina Połanieckich. A jakie oglądacie filmy teraz? No i znowu się położył spać. Dziękuję bardzo. Kto kupi tego pieska, zapraszam. Następny filmik będzie zaraz. Dziękuję.